Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Gol! Polska! Jezu, obroń, ja pierdzielę! Stasiu, ewidentnie był kontakt, sprawdziliśmy to dokładnie, dawaj karnego. Uważaj, Czesiu, burza idzie. Nieźle uczcimy ten mundial. Kto wymyślał te zasady?
Pewny hajs, stawiam na Argentynę. Pewny hajs, stawiam na Argentynę.
Pyrson, oczywiście, że tak. Pyrson, to tylko 1000 zł. Walony karzeł z Argentyny. Jestem, lewy!
Jezus Maria! Ojciec poleciał!
Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba jak tegoroczny mundial.
A ja zapraszam Was do subskrypcji tego kanału tym oto czerwonym guziczkiem tam na dole i widzimy się już w następnym odcinku.